Witajcie kochani, ja się nazywam Iwona Sicińska i dzisiaj chcę Wam powiedzieć parę słów na bardzo, bardzo, bardzo ciekawy temat, a mianowicie na temat energii Kundalini. Ten temat w moim życiu jest obecny od już bardzo dawna, ponieważ kiedyś dawno, dawno temu, jak miałam szesnaście lat, to niechcący, w zupełnie przypadkowy sposób pobudziłam sobie energię Kundalini i wtedy, nie wiedząc o tym, dlaczego mi się to dzieje i tak dalej, no miałam dużo różnych dziwnych objawów, zdarzeń, <laughs> no w ogóle moje życie się zmieniło. Jak to się wydarzyło? No otóż jednym z takich sposobów na to, żeby sobie niechcący pobudzić energię Kundalini, jest to, że upadamy, po prostu zaliczamy glebę, no. <laughs> Upadamy na kość ogonową, ponieważ energia Kundalini umiejscowiona jest, no, jak tutaj jest kość ogonowa, tak zawinięta troszkę, no to tutaj, tak, w tym miejscu, jak uderzysz po prostu mocno w to miejsce niechcący, no to istnieje szansa, że, że to się po prostu wydarzy, tak, że ta energia się pobudzi. No i teraz, cóż to jest w ogóle ta energia Kundalini i dlaczego ona jest taka ważna? Otóż mówi się o tym, że energia Kundalini to jest energia rozwojowa nasza, czyli zasila naszą świadomość w taki sposób, że się rozwijamy. Czy ten rozwój przebiega łagodnie i miło, czy on przebiega gwałtownie, burzliwie i z wieloma różnymi dziwnymi sytuacjami, no to już jest jakby inna inszość, nie? Natomiast chodzi o to, że zdarzają się przypadki mimowolnego pobudzenia tej energii Kundalini. Oczywiście jest też wiele osób, które tą energię Kundalini chcą pobudzić w jakiś taki sposób bardziej świadomy. No i to jest mądrzejsze oczywiście, no bo jest mniej objawów ubocznych tak zwanych. No ale cóż, od tego zależy na przykład, czy od ilości energii Kundalini, którą masz przy urodzeniu pobudzoną, zależy od tego, czy jesteś mniej inteligentny, bardziej inteligentny, czy masz więcej mocy wewnętrznej, czy mniej i tak dalej. No i jeżeli ktoś urodził się z niskim takim potencjałem tej energii, nie znaczy, że do końca życia ma taki być, tak? Może sobie ją w sposób sensowny i bezpieczny pobudzić. No ten temat zainteresował mnie wtedy również z tego powodu, że sama doświadczałam tych objawów. No ale potem, jak już się dowiedziałam co i jak, no to zaczęłam prowadzić kursy na ten temat. No i taki ostatni kurs to przeprowadziłam w roku chyba tam dwa tysiące drugim bodajże. I potem mi ten temat gdzieś jakoś zszedł na dalszy plan. No bo wiecie, rozwój ma swoje, <laughs> swoje własne zasady i idzie tam, gdzie chce. Więc robiłam inne kursy. No i teraz ostatnio w mojej grupie szamańskiej zaawansowanej zrobiliśmy warsztaty Kundalini właśnie w ostatni weekend. No i wyszło tak dobrze i tak fajnie i tak naprawdę wow, że stwierdziłam, że muszę Wam o tym trochę opowiedzieć, bo to jest bardzo fascynujący temat. Fascynujący jest dlatego, że energia Kundalini, podnosząc się, oczyszcza różne warstwy naszej psychiki, naszego ciała, naszych różnych ciał, fizycznego, eterycznego, astralnego i tak dalej. Ale to jakby jest taki konieczny etap do tego, żeby ta energia wyszła nam przez czakrę korony. No i najlepsze jest to, że naprawdę efekty dobrego, mądrego pobudzenia Kundalini no, mogą być spektakularne. Co mam na myśli, mówiąc, że spektakularne? No wyobraź sobie, że nagle otwiera ci się jasnowidzenie albo jasnosłyszenie, albo jakieś inne moce, jasnoczucie na przykład. Niektórzy doświadczają czegoś takiego jak taki rentgen w oczach, że widzą po prostu narządy wewnętrzne innej osoby, mogą diagnozować. Podobno, tego nie doświadczyłam niestety jeszcze, <laughs> ale podobno jak kundalini się podniesie odpowiednio mocno i dobrze, no to można nawet zacząć lewitować, czego sobie i Wam życzę <laughs> oczywiście. Natomiast mnie się ostatnio po tych zajęciach właśnie przydarzyło coś, co, czego doświadczyłam w dzieciństwie. No i później parokrotnie też doświadczyłam tego właśnie zjawiska, którym jest eksterioryzacja. I to jest bardzo, bardzo, bardzo przyjemne uczucie. Można sobie latać gdzie się chce, widzieć co się chce i w ogóle wow. I dlatego się tak podekscytowałam tymi zajęciami, no bo po prostu efekty są spektakularne w moim przypadku akurat. No i przy okazji jeszcze uzdrawianie. Oczywiście to jest też taka cecha ludzi, którzy, czy taka zdolność ludzi, którzy, którzy mają pobudzoną tą energię. No i właśnie też uzdrawianie mi wskoczyło na wyższy level. Także potrafiłam zrobić parę cudów <laughs> w międzyczasie, tak zwanym. No i super. No i tego właśnie chcę Was nauczyć, czy też to o tym chcę Wam opowiedzieć. Zapraszam Ciebie osobiście, moja droga, czy mój drogi, który to oglądasz, na webinar. Webinar, zaraz Wam powiem, kiedy tylko sięgnę po notes, kiedy ja sobie to ustaliłam. Webinar o właśnie energii Kundalini i takim mądrym i sensownym pobudzaniu tej energii. Webinar odbędzie się, moi kochani, trzydziestego pierwszego stycznia w piątek o godzinie dwudziestej. No i żeby dostać link do tego webinaru, Trzeba być na mojej liście mailingowej, więc jeżeli jesteś już na mojej liście mailingowej, to na pewno dostaniesz takie powiadomienie, więc nie musisz się ponownie zapisywać, a jeśli cię nie ma na mojej liście mailingowej, nie dostajesz ode mnie maili, no to tutaj pod tym filmem w opisie filmu będzie link, gdzie można się zapisać, to sobie tam kliknij i się zapisz. I o tej dwudziestej spotykamy się w pokoju webinarowym, do którego link Ci przyślę na maila, tak? W czwartek czy też w piątek, zależy kiedy tam się zapiszesz. No i jeszcze taka informacja, że webinary na żywo zawsze są bezpłatne u mnie. Natomiast webinary, które są nagraniami, które się odbyły kiedyś tam i są nagrane, na mojej stronie są płatne, więc dobrze jest bywać na webinarach na bieżąco, na żywo, bo to jest wiedza za darmo, którą możesz po prostu sobie używać tak jak chcesz w swoim życiu. W związku z tym zapraszam Cię jeszcze raz bardzo serdecznie, z serduszka tak Cię zapraszam <laughs> na ten webinar, bo jak pewnie widzisz, jestem trochę podkręcona tym, tym wyjściem z ciała i tą eksterioryzacją, aż normalnie webinar z tego powodu <laughs> muszę zrobić koniecznie. No i co, jeżeli oglądasz ten film na YouTubie, no to kliknij sobie w subskrypcję i w dzwoneczek, żebyś był powiadamiany, czy była powiadamiana o każdym następnym nowym webinarze, który się będzie odbywał. No żeby nie przegapić, tak, no bo to są ciekawe tematy i mało kto o tym mówi, a jeśli mówi, no to też różnie z jakością tej wiedzy bywa. Natomiast ja mówię zawsze z praktyki swojej własnej, osobistej, moich studentów w szkole szamańskiej, klientek, z którymi pracuję i wszystko, co mówię, jest potwierdzone przez praktykę. Więc ja jestem człowiek praktyczny. <laughs> No i nie twierdzę, wiesz, że od razu będziesz tam lewitował, czy eksterioryzował, czy coś, ale warto się za tematem zainteresować. No ja po wielu latach wróciłam z powrotem do tego tematu, bo prawdopodobnie z tego powodu, że akurat mam aspekty Plutona bardzo silne i Pluton, jak wiadomo, powoduje takie dogłębne, absolutne czyszczenie wszystkiego do podstaw. No i chyba tak właśnie jestem w tym procesie. W związku z powyższym, no jakby <laughs> ostatnio miałam taki pomysł, żeby coś innego zrobić, tak? Jakiś inny webinar, inny kurs czy coś, no ale to Kundalini mnie po prostu fu, <laughs> pobudziło mi się, no i nie mam wyjścia. Także kochani, trzydziestego pierwszego styczeń, piątek dwudziesta, zapraszam serdecznie, link jest w opisie, do, jeżeli chcesz uczestniczyć w tym webinarze, to się po prostu zapisz na tą listę. No i co? I buziaczki mm, przesłodkie śle i promyczki z serduszka i do zobaczenia, pa!